Cześć, z tej strony Numizmatyk trzeciej R P. Dzisiejszy filmik będzie na temat nowej monety, którą za niedługo będzie można kupić. Mowa tutaj o monecie przedstawiającej grosz z miedzi krajowej Stanisława Augusta. Moneta ta należy do serii Historia monety polskiej. Jest to już szesnasta moneta z tej serii, z czego trzy monety z tej serii są o nominale dziesięciozłotowym, a dwie monety o nominale pięciozłotowym. Ta z kolei moneta ma nominał dwadzieścia złotych. Wykonana ona jest w całości ze srebra o próbie dziewięćset dwadzieścia pięć. Średnica tej monety to trzydzieści osiem i sześćdziesiąt jeden setnych milimetra. Waga dwadzieścia osiem i dwadzieścia osiem setnych grama. Wykonana jest stemplem lustrzanym, a przewidywany nakład to dziesięć tysięcy sztuk. Poprzednia moneta miała nakład dwanaście tysięcy sztuk. Rant tej monety jest gładki. Brak dodatków jakikolwiek. Data emisji to siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Poprzednia moneta z tej serii wyszła szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego, czyli troszkę minęło, odkąd wypuścili kolejną monetę z tej serii. Cena emisyjna trzysta osiemdziesiąt złotych. Moneta z tej serii poprzednio, która wychodziła, miała cenę sto osiemdziesiąt złotych. To jest dwieście złotych różnicy w przeciągu czterech lat. Jeżeli chodzi o awers, z prawej strony stylizowany rewers jednego grosza z tysiąc siedemset osiemdziesiątego szóstego roku, przedstawiający tarczę z wizerunkiem orła, pogoni i pośrodku ciołka. Tarczę wieńczy zamknięta korona. Z lewej i prawej strony tarczy gałązki. U dołu napis E B zakończony kropką. W otoku napis grosz z miedzi krajowej. Z lewej strony na wyodrębnionej płaszczyźnie w kształcie koła wizerunek orła ustawiony dla godła Rzeczpospolitej Polskiej. Pod orłem po prawej stronie znak mennicy. W otoku napis Rzeczpospolita Polska dwa tysiące dwadzieścia cztery. U dołu napis dwadzieścia złotych. W tle wizerunek rzymskiej bogini Junony, monety z medalu Jana Filipa, upamiętniającego reformę monetarną przeprowadzoną w Rzeczpospolitej Obojga Narodów w tysiąc siedemset sześćdziesiątym szóstym roku. Jeżeli chodzi o rewers, z prawej strony stylizowany awers jednego grosza z tysiąc siedemset osiemdziesiątego szóstego roku z monogramem króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Po bokach monogramu oznaczenie roku siedemnaście osiemdziesiąt sześć, czyli tysiąc siedemset osiemdziesiąty szósty, Z lewej strony stylizowany super ex libris króla Stanisława Augusta Poniatowskiego przedstawiający tarczę z wizerunkiem orła, pogoni i pośrodku ciołka. Tarczę wieńczy zamknięta korona. Z lewej i prawej strony tarczy gałązki. U dołu wstęga z orderem Orła Białego. Wzdłuż prawego brzegu od góry ku dołowi półkolem napis Grosz z miedzi krajowej Stanisława Augusta. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o tej monecie. Czy Wam się podoba, czy nie, czy zbieracie tą serię. Ja osobiście tą serię zbieram i powiem szczerze, że ta seria mi się bardzo podoba. Szkoda, że w takich odstępach wypuści, wypuszczają tę monetę, bo troszkę minęło od ostatniej monety z tej serii. Wszystkie monety mi się z tej serii bardzo podobają, są super. Ta seria jest według mnie też chyba lubiana przez zbieraczy, przez kolekcjonerów, przez numizmatyków. Popularność tej serii chyba jest dość fajna. Mi osobiście się wszystkie te monety podobają. Ja osobiście zbieram na chwilę obecną i zastanawiam się mocno, czy, czy, czy to nie zmienić. Wszystkie dwudziestozłotówki, bo tak jak wspomniałem wcześniej, pierwsze monety z tej serii wyszły o nominale pięciozłotowym, one były oczywiście mniejsze. Później to były dwie sztuki, później wypuścili trzy monety dziesięciozłotowe i później zmienili na dwudziestozłotowe. Ja zbieram od dwudziestozłotówek. Na dwudziestozłotówkach te monety prezentują się super. Naprawdę są bardzo ładnie dopracowane, ładnie wyglądają. Ta moneta w mojej ocenie jest bardzo ładna i uważam, że na żywo też będzie się pięknie prezentować, a w otoczeniu innych monet z tej serii na pewno będzie to piękna kompozycja. Więc ja tą monetę na pewno będę chciał kupić. Może uda się kupić ją na sklepie kolekcjoner, bo podejrzewam, że nie będzie tak łatwo. Może być troszkę utrudniony ten zakup, z racji tego, że uważam, że popularność tej monety jest w tej serii jest dość wysoka. Wydaje mi się nawet, jak kiedyś sprawdzałem jakieś fora, że i tam była jakaś ankieta, jakie są właśnie monety zbierane, to były właśnie seria zwierzęta i ta chyba była na drugim miejscu, więc to jest rzeczywiście popularność dość, dość duża. Mi się osobiście, tak jak wspomniałem, moneta podoba, na pewno będę chciał ją kupić. Minusem tej serii jest to, że zmieniali te nominały tych monet pierwszych. To mi się jedynie w tej serii całej nie podoba. No ale no trudno. Przy tej monecie trzeba też zaznaczyć, że po pierwsze cena emisyjna jest dużo wyższa w stosunku do innych monet z tej serii, co było w latach poprzednich. Nie ma się co dziwić, wszystkie te monety dwudziestozłotowe, w ogóle wszystkie monety dziesięciozłotowe, dwudziestozłotowe poszybowały w górę, jeżeli chodzi o ceny emisyjne. Dużo wysokie, bo są dość wysokie w porównaniu do lat poprzednich.
I znowu się zmienił nakład. Znowu się zmienił nakład, nakład się obniżył. No ja rozumiem przyczynę tego troszkę, pewnie, ale z drugiej, z jednej strony wyobraźcie sobie sytuację, że początkowe monety miały po osiemnaście tysięcy nakładu, tam chyba nawet dwadzieścia tysięcy nakładu było. I wyobraźcie sobie, że na przykład jedenaście tysięcy osób zaczyna zbierać tą serię i nagle wychodzi ta moneta i ma nakład dziesięć tysięcy sztuk. No i okazuje się, że nie każdy będzie mógł sobie skompletować wszystkie zestawy. Wydaje mi się, że jeżeli jest jakaś, jakaś seria, to przynajmniej nakład powinien być utrzymany. Powinien się na początku zastanowić, jaki powinien być ten nakład wynosić i później go utrzymywać, tak żeby ewentualnie każdy mógł go skomponować. Potencjalnie, bo oczywiście nie każdy będzie chciał komponować. No ale potencjalnie takie podejście można to traktować, skoro jest to jakaś seria. Poprzednia moneta miała dwanaście tysięcy sztuk, to już była obniżona i tak z każdą monetą w poprzednich latach ten nakład był obniżany do obecnej sytuacji dziesięć tysięcy sztuk. Wątpię, żeby ten nakład się zmniejszył przy kolejnych monetach, jak będą wychodziły. Raczej te dziesięć tysięcy utrzymią. No ale to niestety jest obniżony cały czas nakład. Z jednej strony to dobrze, bo mniejsza, mniejsza ilość i to w sumie od taki, takiego nakładu powinni zacząć. No ale trudno. Dajcie proszę znać w komentarzach, co wy sądzicie o tej serii, o tej monecie, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba, co sądzicie o cenie emisyjnej, co sądzicie też o nakładzie, czy może tylko to moja taka fanaberia jest, że, że powinien być utrzymywany nakład stały dla każdej serii. Może w waszym odczuciu wy uważacie, że to jest ok. Dajcie proszę znać w komentarzach, jestem bardzo ciekawy. A z tej strony to wszystko i dziękuję i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.